Witam serdecznie. Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku zrobimy niesamowicie zdrową i pyszną sałatkę brokułową. Ale oprócz tego dzisiaj pojawi się zagadka i konkurs. Od razu przechodzę do rzeczy. Zanim przedstawię Państwu dzisiejszy przepis, zadam Państwu bardzo proste pytanie. Dlaczego dodanie musztardy do brokułów, czy to gotujących się, czy też surowych, powoduje, że są one pięć razy zdrowsze? Odpowiedź znajdziecie Państwo w odcinku w niedzielę, natomiast kto zrobi to wcześniej i wpisze odpowiedź w komentarzu pod tym filmem, otrzyma ode mnie nagrodę. Oczywiście wygrywa pierwsza osoba, pierwsza, która to zrobi, pierwsza, która udzieli prawidłowej odpowiedzi. A nagrodami są książka mojego autorstwa, czyli książka pod tytułem Zneutralizuj chemię z pożywienia i odzyskaj zdrowie. Kolejno będą to suplementy diety mojej marki, kwasy tłuszczowe omega trzy, Estromega Standard, wspaniały olej orzechowy z orzecha włoskiego, no i garść fantastycznych witamin. Moja witamina A D E X, czyli kompleks witamin rozpuszczalnych w tłuszczach. Kolejno magnez w czterech formach z witaminą B sześć. No i unikalna, niesamowita, tak ją nazywam, multiwitamina. A teraz przejdźmy do części praktycznej i zróbmy bardzo zdrową brokułową sałatkę. Witam Państwa w części praktycznej. Dzisiaj ponownie zdrowa sałatka brokułowa. Trochę inny skład niż poprzednio, zatem przejdźmy do przedstawienia bohaterów dzisiejszego odcinka, czyli składników, które będą wchodziły w skład dzisiejszej sałatki. Potrzebujemy czterysta gram brokułów, marchewkę od jednej do dwóch sztuk, pół cebuli, cytrynę, jedną łyżkę, szczyptę soli i szczyptę pieprzu. Ja już sobie tutaj przygotowałem. Do smaku kminek oraz natka pietruszki. Dalej olej z ostropestu, olej z orzecha włoskiego, cytryna, miód, oliwa z oliwek i musztarda. Najpierw odmierzamy dwie łyżki oliwy z oliwek. Kolejno łyżkę soku z cytryny. Dalej dwie łyżeczki musztardy, jedną łyżkę oleju z orzecha włoskiego, jedną łyżkę oleju z ostropestu, no i na koniec tak jedną łyżeczkę miodu.
Oczywiście całość doprowadzamy do jednolitej konsystencji. Po rozmieszaniu wrzucamy brokuły. Kolejno obieramy sobie marchewkę. Następnie ścieramy na tarce. Dalej tak na moje oko wystarczy jakieś pół cebuli. Siekamy ją w drobne kawałki. Wrzucamy do osobnego pojemnika. Wracamy z naszą sałatką, do której najpierw wrzucamy marchewkę, a potem cebulę. Do smaku kminek i natka pietruszki. Kolejno delikatnie solimy i dodajemy pieprzu. I w zasadzie to wszystko. Pozostaje nam bardzo dobrze wymieszać. Chodzi o to, by cała sałatka była mokra. I tak właśnie wygląda pyszna i bardzo zdrowa brokułowa sałatka. A ja już dzisiaj zapraszam Państwa na niedzielny odcinek, w którym będzie rozwiązanie zagadki, czyli opowiem Państwu, jak przygotowywać brokuły, aby zachowały swoje prozdrowotne właściwości, w szczególności te, które są poddawane obróbce termicznej. Opowiem także o tym, jak nie przygotowywać brokułów. A na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Bądźcie ze mną w niedzielę. Do usłyszenia.